Czy wiesz, gdzie zapadają decyzje dotyczące Twojego codziennego życia? Szpitale, dojazd do pracy, dotacja na rozwój własnej firmy? Te i wiele innych to kompetencje samorządu województwa. Warto wiedzieć, czym się zajmuje, żeby zrozumieć, jak funkcjonuje państwo na poziomie samorządowym. Mieszkańcy regionu wybierają podczas wyborów samorządowych radnych do regionalnego sejmiku, a sejmik wybiera marszałka, który zarządza na co dzień regionem. Swoją władzę sprawuje poprzez zarząd województwa i Urząd Marszałkowski. Aby zrozumieć, czym są i jak pracują te instytucje, najłatwiej zestawić je z władzą centralną. I tak Sejmik Województwa jest lokalnym odpowiednikiem Sejmu Rzeczpospolitej. Zarząd województwa to lokalny rząd, a marszałek jest premierem w skali regionu. Urząd Marszałkowski podzielony jest na swego rodzaju ministerstwa zajmujące się określonymi w przepisach prawa obszarami, za które odpowiada samorząd województwa. Są wśród nich fundusze europejskie, zdrowie, infrastruktura, transport i drogi, edukacja, kultura, sport, turystyka, polityka społeczna, koleje, współpraca z zagranicą, obsługa i koordynowanie pracy sejmiku. W zarządzanie województwem w pewnym zakresie ingeruje władza centralna, czyli rząd. Swojego przedstawiciela w województwie ma premier. Jest nim wojewoda, którego głównym zadaniem jest nadzór prawny nad samorządami, a podlega mu tak zwana administracja zespolona. Siedziba Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego znajduje się we Wrocławiu w trzech lokalizacjach. Przy zbiegu ulic Wybrzeże, Juliusza Słowackiego i Mazowieckiej, przy ulicy Walońskiej i na ostatnim piętrze budynku przychodni przy ulicy Dobrzyńskiej. Urząd pracuje od godziny 7:30 do 15:30, a najważniejsze dane kontaktowe to telefon o numerze 71 776 9053, adres e-mail umwd@dolnyslask.pl, strona internetowa www.umwd.pl i Biuletyn Informacji Publicznej www.bip.dolnyslask.pl.